Wchodzenie na wyższy poziom fotografii oznacza jeszcze lepsze rozumowanie tego, co się dzieje wewnątrz aparatu, po to, żeby naświetlać zdjęcia, które będą po prostu idealnie oświetlone i nie będą wymagały jakiejś wielkiej obróbki w programach graficznych. Dzisiaj zajmiemy się takim jednym pokrętłem, przyciskiem, funkcją w zasadzie, która znajduje się w każdym aparacie i nazywa się to kompensacją ekspozycji. Niektórzy też mówią tu na to zwyczajowo jako korekta ekspozycji. W każdym razie, jakkolwiek by to nie nazywać, chodzi o to, żeby dawać naszemu aparatowi wskazówki odnośnie tego, jak naświetlić dane zdjęcie. Dlatego, że mimo postępu technologicznego nadal mamy problemy z uzyskaniem poprawnej ekspozycji, kiedy aparat mierzy sobie całą sytuację oświetleniową przez obiektyw i fotograf jako ta najmądrzejsza część aparatu powinien wysyłać prawidłowe sygnały, żeby ta bezduszna maszyna wiedziała, co ma robić. Tradycyjnie zrobimy to na przykładzie, żebyście wiedzieli, o co chodzi, ale zanim zaczniemy, nazywam się Jacek Siwko, to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam o tym, jak robić lepsze zdjęcia, a także jak zarabiać na fotografii. Jeżeli którykolwiek z tych tematów wydaje Ci się interesujący, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Pierwszym krokiem do zrozumienia tego, o czym dziś będziemy rozmawiać, jest obejrzenie takiego filmu, w którym opowiadam o trybach AV i TV, czy też potocznie zwanymi to preselekcją czasu i preselekcją przysłony, w odwrotnej oczywiście kolejności. W każdym razie, jeżeli nie widzieliście tego nagrania, to odsyłam Was w pierwszym komentarzu pod tym filmem, znajdziecie to nagranie, w którym szczegółowo tłumaczę te dwa tryby. I dziś postaramy się zrobić takie zdjęcie właśnie na trybie preselekcji przysłony. To jest tryb A lub AV w Canonach. W innych właśnie aparatach jest to nazwane właśnie jako A. W każdym razie o co chodzi? Tutaj jeżeli wejdziecie sobie do swojego menu, to na pewno znajdziecie taką opcję dostosowanie pokręteł. W aparacie, którym mam tutaj przy sobie, jest to oczywiście ta opcja dostosowanie pokręteł i wybieram sobie taką opcję, żeby tym pokrętłem znajdującym się u góry, tutaj o, zmieniać sobie właśnie korektę ekspozycji. I to jest taki plusik i minusik, taki symbol. W zasadzie w każdym aparacie będzie to samo. I jeżeli nie macie tutaj takiego pokrętła, no to oczywiście możecie dopisać sobie tę funkcję korekty ekspozycji do któregokolwiek z pokręteł, które znajdują się na korpusie waszego aparatu. Dla mnie najbardziej logiczne jest to pokrętło, które tutaj się znajduje, dlatego że kiedy robię zdjęcie, to w zasadzie ten kciuk może tutaj operować bezpośrednio na tym pokrętle i robić to w bardzo efektywny sposób. I teraz po co my się w ogóle tym zajmujemy? Otóż chodzi o to, że jeżeli korzystamy z tych funkcji właśnie preselekcji przysłony, to wtedy aparat sobie mierzy właśnie naszą ekspozycję na takiej zasadzie, że bierze sobie na przykład średnią tego obrazka, który się tutaj znajduje przed naszym obiektywem i uśrednia te wartości, wypośrodkowując właśnie te ustawienia aparatu i daje nam właściwie takie jakieś miałkie, nijakie zdjęcie. I najczęściej chodzi o takie sytuacje ekstremalne, czyli na przykład jeżeli mamy taką sytuację, w której tło jest czarne, tak jak tutaj mamy w tym przypadku, lub też na przykład fotografujemy kogoś w ciemnym garniturze, na przykład ktoś robi zdjęcia ślubne i ma tam na przykład pana młodego lub podobną sytuację, jakaś osoba jest na ciemnym tle, wówczas aparat myśli, oczywiście w cudzysłowie, że jest to bardzo ciemna sytuacja i w związku z tym trzeba podbić ustawienia tak, żeby to zdjęcie po prostu było jakoś tam prawidłowo naświetlone. I najczęściej jest tak, że to zdjęcie jest prześwietlone. Z kolei w innych sytuacjach, w takich na przykład jak mamy na plaży, na śniegu lub też kiedy osoba znajduje się na jasnym tle, wówczas aparat ma tendencję do niedoświetlania i tutaj z pomocą właśnie przychodzi korekta czy też kompensacja ekspozycji. I zaraz pokażę Wam na przykładzie, jak to trzeba sobie z tym poradzić. I tutaj oczywiście naszego modela ustawiamy na tym ciemnym tle i ja zrobię dla porównania kilka ujęć. Pierwsze będzie takie, jakie w zasadzie podpowiada nam aparat. I dla kontrastu teraz zrobię szybką korektę ekspozycji. Poproszę aparat, żeby prześwietlił o dwie przysłony względem tego, co mu się tam wydaje, że powinno być, i żeby nie doświetlił o dwie przysłony. I teraz zobaczcie, że to zdjęcie, które jest zdaniem aparatu niedoświetlone, jest znacznie lepsze niż ten oryginał i zdjęcie, które kazaliśmy naszemu aparatowi prześwietlić. To oczywiście jest taki ekstremalny przykład. Lepiej zrobić sobie taką korektę ekspozycji na -1 przysłonę, jedną wartość przysłony. I zobaczcie teraz, że to zdjęcie jest już po prostu najlepiej naświetlone z tych wszystkich. Czyli jeżeli mamy taką sytuację, w której wiemy, że nasz model jest albo na ciemno ubrany, albo jest na ciemnym tle, to wtedy właśnie warto sobie zrobić taką korektę ekspozycji, która będzie na przykład na tej minusowej stronie naszej przedziałki, czyli na przykład -1 przysłonę. W skrajnych przypadkach oczywiście można ustawić na -2. A co się dzieje, kiedy nasz model znajduje się na białym tle lub też znajdujemy się na plaży? Otóż w takich sytuacjach najczęściej aparat ma tendencję do niedoświetlania zdjęć i wówczas mamy zdjęcia, które wychodzą po prostu za ciemne. Zresztą sprawdźmy sami. Pierwsze zdjęcie to jest taka sytuacja, w której aparat sam pomierzył całą ekspozycję. W drugim ujęciu poproszę go, żeby nie doświetlił o jedną przysłonę.
A przy trzecim zdjęciu zrobię korektę ekspozycji na plus, po prostu o jedną przysłonę i zobaczymy, czy to zastosowanie tej korekty ekspozycji przyniesie oczekiwany rezultat. I jak widzimy, najlepiej wygląda to zdjęcie, które było zdaniem aparatu prześwietlone. To zdjęcie, które pomierzył aparat na białym tle, jest tam, powiedzmy, jeszcze ujdzie, natomiast przy większości ujęć, w których naprawdę jest taka sytuacja jak na plaży, czy też właśnie w tych takich jasnych sytuacjach znajdujących się w tle, jest tak, że aparat po prostu nam na maksa nie doświetli zdjęcie i czasem jest nawet trudno to zdjęcie później w obróbce doprowadzić do stanu użyteczności. Więc pamiętajmy, żeby korzystać z tej korekty ekspozycji i wówczas ten czas spędzony na postprodukcji będzie o wiele, wiele krótszy. Pamiętajmy o tej naczelnej zasadzie, że kiedy mamy jasno, wówczas podbijamy tę ekspozycję, tę korektę, robimy +1 na tej wartości przysłon, a jeżeli mamy taką sytuację, że jest ciemne tło lub też fotografujemy osobę, która jest ubrana w ciemny strój, wówczas ta korekta ekspozycji będzie robiona na minus, na przykład właśnie minus jedną przysłonę, ewentualnie minus dwie przysłony. Mam nadzieję, że ten krótki film pomógł Wam w zrozumieniu tego, czym jest korekta ekspozycji, jak ją stosować i że będziecie wykorzystywać właśnie tę funkcję aparatu, jaką jest kompensacja. Życzę Wam udanych ujęć. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi czy pytania, proszę Was o zostawienie komentarza. Przypominam, że nazywam się Jacek Siwko, a strona, którą rekomenduję, to niezleaparaty.pl.